Babciu, ja przepraszam.
Jak ty mnie denerwujesz po prostu!
Ja przepraszam.
Pakt spawnowy, pakt anarchii, patrz w twarz prosto! Ty dziadu jeden!
Ale ja nie...
Ty gnido! Ty mydlo!
Ale ja nie chciałem! To do dziury babcia wpadła, no!
Do dziury to ja ci dopiero tam załatwię, żeby cię przeczesali dziurę. Daj, Oskar, Oskar, bądź dobroduszny i daj na bok.
Chodź, chodź, chodź babciu, chodź babciu, chodź babciu.
Myślałem z okazji, że proszę, trzymaj.
O Boże.
Boże, czekaj, czekaj, Oskar musi się przywitać.
Wiesz,
Cześć, halucynek. Cześć, będę cię zabijała, żeby serca z siebie brać.
Co?
<laughs>
Skacz babciu, skacz. Tu masz wszystko w skrzynce.
O Boże, a serce? Bo to coś ciula lecisz lekko.
Mały, trzymaj, trzymaj babciu, trzymaj, to twoje. Wszystko masz.
Dziękuję ci bardzo, Boże Słońce, ty jesteś taki dobry. To mi tylko uświadamia, że cofam jednak te słowa, co powiedziałam, że cię zdradzę.
Co?
Nic, nic, nic.
Babciu.
Oskar!